Tak, zmieniłem muzyczkę w tle, która sobie leci. W pozostałych moich seriach jest ona troszkę inna, ale tutaj pomyślałem, że zrobimy delikatną zamiankę. Tak czy inaczej, witam was wszystkich bardzo serdecznie w drugim odcinku serii leśnej, która jest grana bez leasingu. Jesteśmy na mapie Dark Forest The Final Chapter i jest to mapa, którą każdy z was może pobrać sobie z Modhuba zupełnie za darmo. Jest ona dostępna na peceta i na konsolę. Idziemy spać. I jak widzicie, mamy grudzień, ponieważ przespaliśmy się od razu kilka miesięcy. Tutaj oczywiście musiałem zrobić cięcie, w międzyczasie wszystko wyrosło i możemy jechać zarabiać pieniądze. Wiecie, co jest fajne w tej serii? To mi się bardzo podoba, że przewijam sobie czas i mam dokładnie tyle samo pieniędzy, ile miałem wcześniej. Serio, było siedemset dwadzieścia złotych, jest siedemset dwadzieścia złotych, dlatego że ja nie muszę płacić za wynajem maszyn. Owszem, teraz muszę się skupić na tym, by po prostu na każdy sprzęt zarobić, co nie jest takie proste, bo zamiast sobie wziąć, wypożyczyć jakiś sprzęt za ułamek ceny, to za wszystko muszę zapłacić pełną pe-, stawkę, pełną kwotę. Z drugiej jednak strony, teraz na przykład bez problemu mogę sobie zaczynać dzień niekoniecznie od jakiegoś wielkiego długu. Wszystko ma swoje plusy dodatnie i plusy ujemne, jak to klasyk mawiał. A ja dziękuję teraz za każdą łapkę w górę, za każdego plusa dodatniego, którego zostawiliście oczywiście pod tym filmem. Podobno tylko niecałe dziesięć procent ludzi zostawia te łapki w górę, więc może pod dzisiejszym odcinkiem ta statystyka będzie nieco większa. Zobaczymy. Lecę z koszeniem trawy i robię to po raz drugi. Pamiętacie na pewno, że kosiłem trawę w poprzednim odcinku, tutaj po raz pierwszy i zostawiłem tę trawę, ponieważ nie miałem co z nią zrobić. Teraz skoszę trawę po raz drugi i gdy dorobię się jakiegoś lepszego ciągnika, może dzisiaj, może w kolejnym odcinku zobaczymy, to wtedy będę w stanie ją po prostu jakoś zbelować. Zależy mi na tym, żeby tę trawę wykorzystać do granic możliwości, tym bardziej, że na moim terenie tej trawy jest bardzo, bardzo mało. Mój startowy teren obejmuje przede wszystkim las. W lesie, który się znajduje na tej mapie, przede wszystkim trawy jednak nie ma. Dlatego jak już trafia się takie miejsce z trawą, to trzeba je wykorzystać na dwieście procent. Tutaj swoją drogą zacząłem sobie jeździć do przodu i do tyłu. Nie każda kosiarka w Farmingu dwadzieścia pięć ma możliwość koszenia, jadąc oczywiście w przeciwnym kierunku, ale jak widać ta zwykła kosiareczka, która jest tania, no ale przy okazji dobra, ma taką funkcję. Trawa skoszona. Można robić kolejne rzeczy. Można się zabierać za kopanie buraków cukrowych. E, cukrowych. Ja wam mówię cukrowych. To nie są cukrowe, tylko czerwone. Chociaż jedno na C, drugie na C, no jedno czerwone, drugie cukrowe, wszystko się pisze od literki C. Natomiast oczywiście chodzi o buraczki czerwone. Wypożyczyłem, widzicie? Widzicie? To jest, to jest siła przyzwyczajenia. Ja naprawdę wiele, wiele miesięcy pracowałem nad tym, żeby mówić pożyczam. Bo bardzo często było tak, że ja coś kupowałem, po czym realnie ja to pożyczałem. Pamiętacie zresztą te moje przejęzyczenia w innych seriach, bo ja coś pożyczałem, mówiłem, że kupowałem i tak dalej. A teraz będzie w drugą stronę. Teraz, gdy ja już się nauczyłem, że wszystko się pożycza, to teraz trzeba będzie to kupować. Kurde, widzicie jak to jest? To jest malutki minus tego, że przez ostatnie wiele lat zawsze grałem z leasingiem. To jest naprawdę pierwsza seria w moim życiu, w której nie używam leasingu, nie używam kredytu, a super siła jest ograniczona do absolutnego minimum.
Nie zezwoliłem sobie na korzystanie z supersiły na przykład do przerzucania takich drzew. No bo nie, no bo są inne metody. Jest na przykład wyciągarka. I za pomocą takiej wyciągarki mogę na przykład przewieźć takie drewno prosto do skupu. Teraz potnę sobie je na mniejsze kawałki i dwa tysiące czterysta dwadzieścia dwa złote właśnie zarobiłem na tym drewnie. Nie wiem zupełnie dlaczego ono tak odskakuje czasami, no ale jest to jakiś taki dziwny błąd, który od czasu do czasu faktycznie występuje. Skróciłem sobie linę, żeby podciągnąć drzewo bliżej ciągnika i żeby po prostu przeciąć jeszcze, no w taki sposób, żeby od razu dwa fragmenty zostały sprzedane. Pamiętacie na pewno, że na Farmingu dwadzieścia dwa, w tym poprzednim, najwięcej można było dostać za sześciometrowe kłody. Ogólnie rzecz biorąc, w Farmingu dwadzieścia pięć mechanika jest podobna. Najbardziej opłaca się dawać kłody, które nie są ani za krótkie, ani za długie. Co prawda nie sprawdzałem jeszcze, jaka jest najbardziej optymalna długość kłody, ale podejrzewam, że jest bardzo podobnie jak w poprzedniej edycji właśnie tej gry. Idziemy teraz kupić specjalną maszynę, która kosztuje tysiąc pięćset dwadzieścia złotych z dodatkami, bo zmieniłem jej kolor na taki żółty. Pomyślałem, że dodam te dwadzieścia złotych, by moja maszyna wyglądała nieco ładniej i po prostu za pomocą tego sprzętu teraz będziemy mogli wydobyć z ziemi buraki czerwone. Bardzo często w komentarzach widzę pytanie, co to jest za mod, jak go pobrać i tak dalej, i tak dalej. Jest to jeden z niewielu modów, który doczekał się osobnego odcinka na moim kanale. Jakiś czas temu zrobiłem właśnie prezentację tego moda, bo moim zdaniem jest on bardzo, bardzo unikatowy, przy okazji ciekawy i oczywiście bardzo opłacalny. Jeżeli wpiszesz sobie w wyszukiwarkę Google'a ręczne narzędzia, czarny pan F S dwadzieścia pięć, to na pewno znajdziesz prezentację tego moda. Wytłumaczyłem wtedy, jak ten mod się nazywa, skąd go pobrać, bo wcale nie jest to takie proste, bo tego moda się pobiera troszkę inaczej. Niektórzy tam nie do końca czytają i potem się dziwią, że mod jest płatny. Oczywiście mod jest darmowy, więc każdy z was może sobie go pobrać i tak dalej, i tak dalej. Więc wszystko tam wytłumaczyłem, odsyłam was do tego filmu, dałem instrukcję, jak go znaleźć, a my idziemy teraz kopać buraki czerwone. Czy jest to roślina, która jest tak bardzo opłacalna jak marchewki? Moim zdaniem to zależy tak naprawdę od sposobu kopania tej właśnie rośliny. Buraki czerwone charakteryzują się tym, że można je wykopać dokładnie tym samym sprzętem, który jest używany do buraków cukrowych. Dzięki temu opłacalność buraków czerwonych tak naprawdę wzrosła bardzo, bardzo drastycznie. Pamiętacie na pewno sytuację na początku Farminga dwadzieścia pięć, kiedy nie można było tego robić za pomocą maszyn do buraków cukrowych i dostaliśmy taką opcję chyba w wersji jeden cztery, jeden pięć, jakoś tak to było właśnie. Dawno, dawno temu, już to było wiele miesięcy temu, ale oczywiście zaraz po premierze nie było to dostępne. Zobaczcie teraz na pogodę. Mamy rozpoczęcie tornada, tak mi się przynajmniej wydaje. Oczywiście tornado w Farmingu dwadzieścia pięć nie respi się od razu w momencie, kiedy tylko zaczyna się taka pogoda tornadowa. Nie wiem, jakie jest tutaj określenie, powinienem powiedzieć pogoda burzowa, bo tak naprawdę tornado jest nierozerwalnie związane z burzą. Jeżeli ktoś z was kiedykolwiek interesował się, e, troszkę pogodą, tym jak powstaje trąba powietrzna tornado, no to wie, że do tego potrzebna jest właśnie chmura burzowa. Czasami niektórzy mówią, o, mała trąba powietrzna, jak na przykład jest taki piękny, upalny dzień i nagle zaczyna się po prostu, e, tak kręcić, jakiś taki piasek zaczyna się wzbijać w powietrze i faktycznie wygląda to wizualnie jak jakaś mała trąba powietrzna.
Ale prawda jest taka, że to zjawisko absolutnie nie ma nic wspólnego z prawdziwym tornadem. Jest to tak zwany Dust Devil, czyli diabełek pyłowy. Geneza powstawania tego zjawiska jest zupełnie inna i jeżeli ktoś Dust Devil nazywa trąbą powietrzną, no to znaczy, że nie do końca zna właśnie te, te, tę terminologię, nie do końca zna, jak te zjawiska powstają i oczywiście czym od siebie się one różnią. Dust Devil powstaje w przypadku najczęściej takiej bezchmurnej, pięknej pogody, a tornado jednak wymaga burzy, no bo jednak jest to po prostu chmura burzowa, która tak jakby styka się z ziemią i to dosłownie. Wtedy możemy powiedzieć o tym, że zeszło właśnie tornado, wcześniej schodzi lej kondensacyjny i on zanim dotknie ziemi, no to jeszcze tornadem nie jest. Oczywiście zaraz tutaj ktoś przyjdzie w komentarzach i powie, że a, czarny panie, jak to jest możliwe, że w Polsce tornado i tak dalej, bo takich komentarzy też już miałem trochę. No ale tornado w Polsce nie jest zjawiskiem niezwykłym. To nie jest coś takiego, co występuje raz na sto lat, tylko w ciągu roku naprawdę jest kilka, kilkanaście, czasem kilkadziesiąt trąb powietrznych. Zwykle są one bardzo słabe, bardzo lekkie, e, bardzo dużo lejów kondensacyjnych na przykład, które w ogóle nie dotkną ziemi. Swoją drogą ja też taki lej kondensacyjny kiedyś widziałem w Polsce, więc nie jest to nic niezwykłego. Ale oczywiście siła naszych trąb powietrznych, siła tornad w Polsce jest jednak bardzo, bardzo ograniczona. Zdarza się, że mamy tutaj jakieś zniszczenia, ale to już jest raczej rzadka sytuacja. Najczęściej dzieje się tak, że to są stosunkowo lekkie zjawiska i nie, nie niszczą tyle, co na przykład w Stanach Zjednoczonych. Widzicie, co się stało? Przeważyło mnie. Naprawdę. Załadowałem sobie cztery palety i się wywaliłem. Nie spodziewałem się, że jest to możliwe. Myślałem, że fizyka w farmingu na to nie pozwala, a tu się okazało, że po prostu wszystko się wywaliło. Miałem cztery palety. Cztery to jest za dużo na ten wózek ręczny. Kiedyś załadowałem cztery i przejechałem, natomiast widzę, że to miałem po prostu mnóstwo szczęścia. Trzeba ładować po dwie palety, ewentualnie trzy, natomiast cztery to już jest przegięcie. Pierwszy raz w życiu poleciał mi, poleciała mi postać gdzieś tam wysoko. Wystrzeliło ją, także nie róbcie czegoś takiego, jak używacie tego moda co ja. No ale my idziemy teraz sprzedać buraki cukrowe. Do jednej takiej skrzynki wchodzi dwa tysiące litrów, czyli całkiem, całkiem sporo. Oczywiście nie każda z tych skrzynek jest pełna, do niektórych ładuję odrobinkę mniej. Teraz jeszcze poszedłem zobaczyć, gdzie to tornado w tym momencie się znajduje, ale mamy godzinę dwunastą dziesięć. Tornado zaczęło się, można powiedzieć, o godzinie dwunastej, więc jeszcze troszkę czasu musi upłynąć, zanim ono faktycznie się zrespi. Pamiętajcie, że pogoda w Farmingu dwadzieścia pięć działa w ten sposób, że mamy oczywiście jakąś sztywną godzinę, w której pogoda się zmienia. W tym momencie była to godzina dwunasta, ale nawet teraz jeszcze pogoda jest w miarę, w miarę ładna. Oczywiście tutaj musiałem wykonać takie drobne cięcie, bo okazało się, że nie wszystko działało tak jak chciałem, musiałem wyłączyć jednego moda, ale to jest akurat malutki szczegół, więc idziemy dalej. W Farmingu dwadzieścia pięć, jak mamy taką godzinę dwunastą, wtedy tornado się zaczyna, no to oczywiście to nie jest tak, że od razu jest nawałnica, nie wiadomo co, gdzieś trąba powietrzna, już wszystko. Tylko to wszystko dzieje się stosunkowo wolno, stopniowo. Więc tornado samo w sobie powstanie pewnie z jakieś piętnaście, dwadzieścia, trzydzieści minut, a na razie będzie się oczywiście ściemniać i ten deszcz będzie przybierał na sile.
Przy okazji pomyślałem sobie, że mając już ponad jedenaście tysięcy złotych na koncie, może znajdę jakiś fajny traktor, który można by było za chwilę kupić. Okazało się, że znalazłem tutaj coś takiego jak jakiś Oliver dwa dwa pięć pięć. Znalazłem taki traktor, który jest dostępny za dziesięć tysięcy złotych, a cecha charakterystyczna tej maszyny to jest dość mocny silnik, ponieważ mogę ten traktor wyposażyć w silnik stusześćdziesięciokonny. Co prawda te podwójne koła wyglądają naprawdę ładnie, ale musiałbym za nie dodać osiemnaście tysięcy złotych. Wydaje mi się, że to jest zdecydowanie zbyt dużo, tym bardziej, że bazowa maszyna kosztuje tylko dziesięć tysięcy. Dołożyłem jeszcze jeden tysiąc, żeby ciągnik miał nieco większą moc. Zamiast stu czterdziestu ma sto sześćdziesiąt koni i to w zupełności powinno mi wystarczyć do takiej klasycznej, zwykłej pracy. Normalnie, no tak wiecie, na co dzień. Oliver Caterpillar, tak się właśnie ten ciągnik nazywa, natomiast oczywiście, żeby iść robić kolejne rzeczy, ja muszę teraz wyciąć jakieś drzewa, by zarobić kolejne pieniądze. Poszedłem więc i wyciąłem najpierw pierwsze, pierwszego buka. Pierwszy buk już został ścięty, tu jest jeszcze drugi. Też od razu wytnę sobie pieniek, żeby potem się nie okazało, że gdzieś tutaj on zostanie, żeby się nie okazało, że potem ten pieniek po prostu, no, będzie mi zawadzał, bo ja bym chciał jednak to pole troszkę powiększyć. E, więc, e, podczepiłem sobie teraz jednego buka tutaj, o, w ten sposób. Podczepiłem sobie również drugie drzewko, fajnie to wygląda i jedziemy, ciągniemy teraz oba. Na szczęście mój pięćdziesięciokonny traktorek radzi sobie z tym całkiem dobrze, ale odnoszę wrażenie, że pogoda bardzo mocno wpływa tutaj na sposób jazdy. Nie wiem, czy to jest moje takie subiektywne wrażenie, czy nie, ale mam wrażenie, że teraz ten traktor po prostu dużo gorzej jedzie, bo jest ślisko. Przetnę sobie jeszcze na pół mniej więcej te drzewa, żeby troszkę więcej pieniędzy zarobić i mam tysiąc sześćset sześćdziesiąt cztery złote. Dobra, fajnie. Zanim zaczniemy powiększać pole, bo oczywiście zebrałem sobie teraz buraki czerwone, zanim tutaj będziemy robić kolejne rzeczy, pomyślałem jeszcze, że zetnę kolejne drzewa. Chciałbym właśnie to miejsce przeznaczyć na kolejne pola w przyszłości, dlatego musiałem pozbyć się tych, powiedzmy, intruzów. Trzeba najpierw wyciąć drzewo, by zrobić sobie miejsce. Tutaj w ogóle znalazłem jeszcze jakiś kolejny pieniek, który oczywiście musi stąd zniknąć. Pieniek wycięty, więc ja teraz podjadę sobie tak mniej więcej w okolice przecięcia tego drzewa. Wziąłem, y, linę, zaczepiłem ją od razu o drzewo i teraz już mam oczywiście jedno drzewo przepołowione. Dzięki temu jestem w stanie na starcie dostać nieco więcej pieniędzy. Jeżeli bym od razu podjechał w taki sposób, by jeszcze to drzewo w jakiś sposób pociąć, bo przecież taka opcja też istnieje, to wtedy byłbym w stanie zarobić jeszcze więcej, ale akurat tak się złożyło, że no jednak podjechałem sobie i wrzuciłem to po prostu w dwóch kawałkach. tysiąc siedemset pięćdziesiąt trzy złote. Tyle dostałem za drzewo numer jeden i pamiętajcie, że to drugie drzewo jest dokładnie takie samo jak pierwsze. Oczywiście teoretycznie mogłoby się zdarzyć, że ściąłem jedno wyżej, drugie niżej, ale różnice takie będą naprawdę mikroskopijne. Starałem się jedno i drugie drzewo ściąć po prostu przy samej ziemi i zobaczcie, że za drugie drzewo dostałem prawie sto złotych mniej niż za pierwsze. Najprawdopodobniej wpływ na to miało właśnie pocięcie tego drzewa i fakt, że w jednym miejscu po prostu drzewo miał, było takie, wiecie, droższe, bo miało bardziej optymalne po prostu długości, a w drugim niekoniecznie.
Zobaczcie teraz, wziąłem sobie jeszcze wiaderko, bo pomyślałem, że trzeba zebrać te wszystkie zrębki. Mamy grudzień. Grudzień jest oczywiście dobrym miesiącem do sprzedaży zrębków, no ale nie idealnym. No jednak lepiej by było, żeby był styczeń, no ale wylosował się grudzień, więc mamy grudzień, no więc trzeba i tak pozbierać te zrębki, by zarobić odrobinę pieniędzy. Oczywiście zbieranie tego wiadrem nie jest takie proste już od wersji jeden cztery, kiedy Giants dodał te wszystkie brakujące kolizje, no ale przynajmniej cena rekompensuje mi wysiłek. Tutaj znowu udało mi się zebrać kolejną kupkę zrębków. Widzicie, że z jednego cięcia mogę zrobić maksymalnie pięć tysięcy litrów tego drogocennego surowca. Jednak drzewa, które wycinam, zdecydowanie mniej tych zrębków dostarczają i mogę spokojnie do jednego wiadra załadować, no myślę, że efekty pocięcia dwóch drzew bez żadnego problemu. Podejdę jeszcze nieco dalej. Tutaj w tym miejscu powinienem znaleźć więcej zrębków i jest taka naprawdę duża kupka. Zobaczcie, ile ich będzie. Jest prawie tysiąc litrów. Czy dostanę za to tysiąc pięćset złotych? Tak, jest. No, czyli mamy naprawdę bardzo wysoką cenę w tym momencie za zrębki. To akurat mnie bardzo cieszy. czternaście tysięcy złotych na koncie, a to oznacza tylko jedno. Idę do sklepu i muszę znaleźć jakąś maszynę, która będzie wydajna, tania, no i oczywiście dobra, no bo musimy znaleźć coś, co będzie można podłączyć do tego traktora o mocy maksymalnie stu sześćdziesięciu koni mechanicznych. Znalazłem tutaj kilka talerzówek. Owszem, były fajne modele, były one stosunkowo tanie, ale niestety wymagały dużej mocy. Z drugiej strony znalazłem na przykład taki głębosz, który można będzie odpowiednio poszerzyć, powiększyć i za czternaście tysięcy złotych będę miał maszynę o szerokości pięciu metrów dziesięć centymetrów. W teorii jest to idealny sprzęt. Swoją drogą teraz zaczęło już, jak widzicie, zachodzić słońce, mamy już chmury i tornado chyba się już zdążyło pojawić. Jest godzina dwunasta dwadzieścia i tornado zaraz zacznie swoją niszczycielską ścieżkę, tylko nie wiem jeszcze w którą stronę. Bardzo bym chciał, żeby jednak to tornado nie poszło w moją stronę, ale widzę, że ono rozpędza się i idzie gdzieś dalej. Przyspieszyłem teraz skalę czasu, by zobaczyć dokładnie ścieżkę tego tornada, bo przyznam szczerze, nie wiem, w którym miejscu teraz jest moje gospodarstwo. Widzę natomiast, że tornado zmierza naprawdę szybko. To nie jest malutkie tornado, które gdzieś się zacznie, przejdzie kilka metrów i od razu się rozpłynie w powietrzu. To jest tornado, które przyniesie ogromne szkody w lesie. I nie ma się co oszukiwać. Jeżeli to dojdzie do mojego gospodarstwa, to stracę bardzo dużo pieniędzy. Jeżeli tylko okaże się, że moje drzewa po prostu zostaną połamane, to będzie bardzo źle. Z drugiej jednak strony widzę, że chyba to tornado jednak zdecydowało się nie zniszczyć mojego lasu. Zobaczcie jednak, jak to wygląda z tej perspektywy. Drzewa połamane jak zapałki i to nie jest dziesięć metrów. To jest kilkaset metrów i to tak naprawdę nie było daleko ode mnie. Zobaczcie teraz na mapie, jak to właśnie wygląda. Jak dobrze policzyłem, to ta cała, ta cała wyrwa ma prawie czterysta metrów długości. To naprawdę jest bardzo, bardzo dużo. To nie jest, wiecie co, jakaś taka, jakieś takie malutkie tornado. Ono tutaj przyszło, rozwaliło dosłownie wszystko na swojej drodze i poszło dalej.
Tak czy inaczej, kiedyś pewnie tamte tereny będę musiał odwiedzić, zobaczyć, jak one będą wyglądać. Natomiast na razie muszę powiększyć pole. Oczywiście za- zaczynam tutaj jazdę i niestety, ale jest duży problem. Ten traktor nie do końca chce traktorować. Ten traktor po prostu się tutaj zakopuje. Zobaczcie na koła, one są całe oblepione tym błotem. W tym momencie jeszcze dodatkowo pada deszcz, więc grunt jest dodatkowo rozmiękczony. Tak naprawdę deszcz realnie wpływa na to, jak porusza się traktor po takim polu. Dodatkowo tutaj jest jeszcze oczywiście taka zwykła gleba. No niestety to wszystko też nie pomaga, by sobie jechać tak normalnie. Tu akurat jest teren, który częściowo jest normalnym lasem i w tym miejscu traktor bez problemu jest w stanie po prostu sobie radzić i jechać. I on tu robi nowe pole. A gdy ja już jestem na polu i chcę po prostu sobie głęboszować pole, to jest problem i tam się zakopuje. Na polu się zakopuje, a tutaj nie. Wszystko właśnie jest związane z ugniataniem gleby. Wszystko właśnie od tego się wzięło. Wniosek jest tego taki, jeżeli macie słaby traktor, bo sto sześćdziesiąt koni mechanicznych to nie jest bardzo mocna maszyna, jeżeli macie stosunkowo wąskie opony i maszynę wymagającą dużej mocy, to może być problem, jeżeli pada deszcz. A niestety pada deszcz, bo w tym momencie, mimo tego, że jest godzina szesnasta dwadzieścia sześć i mamy tutaj już informację o tym, że jest słońce, to wciąż jest deszczowo. Naprawdę, ten deszcz jeszcze będzie padał pewnie z pół godziny i to jest całkowicie normalne. My musimy zaczekać, aż deszcz spokojnie ustanie, wtedy na spokojnie będę mógł tutaj przyjechać i pracować w bardziej suchych warunkach. Ale teraz warunki są mimo wszystko jeszcze deszczowe, mokre i jeżeli ja nie chcę czekać, aż warunki się polepszą, to będę się po prostu musiał zakopywać. Chyba że znajdę jakieś cudowne rozwiązanie tego problemu, nie wiem. Dostałem na razie jeszcze dwieście trzydzieści osiem złotych z tego ostatniego fragmentu drzewa. Zaparkuję sobie tym zielonym John Deere'em gdzieś tutaj i pójdę pozbierać resztę zrębków, które oczywiście pojawiły się w okolicach mojego pola. Muszę to zrobić, dlatego że zależy mi na tym, by zarabiać jak najwięcej. W tej chwili mam nieco ponad cztery tysiące złotych na koncie. Tutaj jeszcze są zrębki, które oczywiście wysypane zostały dużo, dużo wcześniej, albo zostały nawet tutaj wyprodukowane na miejscu. Pamiętacie na pewno, jak dostarczyłem drewno do skupu. O, to drewno, to, to wiadro, to co? Zaczęło mi się tu turlać. Tak czy inaczej, dostarczyłem kiedyś do skupu po prostu drewno i tam pociąłem je jeszcze na mniejsze fragmenty. Zrębki się wtedy nie sprzedały, tylko po prostu były na kupce w skupie. Muszę więc to zebrać i potem mogę na spokojnie to sprzedać. Ale tu trafiłem na kolejny pieniek i teraz też trzeba będzie się go pozbyć. Oczywiście wycięcie pieńka to jedno, natomiast muszę załadować zrębki prosto do wiaderka. Zrobiłem to i teraz idę szukać jeszcze kolejnej porcji zrębków. Myślę, że ją znajdę. Myślę, że tutaj jeszcze spokojnie znajdę, o, nawet może nie tyle zrębki, co znajdę na spokojnie kolejnego pieńka, który też będzie mógł być po prostu wycięty. W tym momencie te drzewa nie są zbyt duże, nie są zbyt okazałe, więc ilość zrębków też nie jest jakaś pokaźna. Gdyby tutaj rosły dęby, wiązy amerykańskie albo jakieś inne orzeszniki pięciolistkowe czy brzostownice japońskie, to na pewno byłbym w stanie zarobić znacznie więcej pieniędzy. Zostawiłem sobie w takim razie wiadro, bo ono nie będzie mi teraz potrzebne i jadę do przodu. Niestety okazało się, że tutaj obok był kolejny pieniek i to taki bardzo duży, dlatego pomyślałem, że najpierw wytnę go po prostu w ten sposób, że utnę taki delikatny plaster. To był błąd, dlatego że teraz nie jestem w stanie pozbyć się tego pieńka w ogóle.
Myślałem, że będę w stanie po prostu przeciąć go na pół i potem pozbyć się tych dwóch kawałków, ale widzę, że jednak nie było to możliwe. Teraz pociąłem go na zdecydowanie mniejszą ilość malutkich fragmentów i będę musiał każdą jedną część rozdrabniać jeszcze bardziej, aż ona po prostu zniknie. Z drugiej jednak strony na pewno dostanę sporo zrębków, bo każde takie cięcie dostarcza odrobinkę trocin. Będę mógł przyjść tutaj z wiaderkiem i potem to wszystko pozbierać. Zarobię na tym odrobinkę więcej prawdopodobnie, ale mimo wszystko ilość pracy, którą będę musiał w to włożyć, nie wiem czym spowodowała, że ten proces jest opłacalny. Pociąłem więc wszystko, tak jak tutaj widziałem, wiadro mi w międzyczasie wypadło z ręki i poszedłem zbierać zrębki. Zacząłem jednak od nieco innego miejsca, ponieważ chwilę przed tą kupką była jeszcze inna, ostatnia, osobna. Teraz to zebrałem, dostałem dziewięćset dwadzieścia złotych, ponieważ wiadro mi się wysypało i część zrębków od razu wpadła do skupu. Teraz załadujemy sobie całą resztę. Kolejne tysiąc pięćset litrów mniej więcej wylądowało w wiaderku. Bo tak, to wiaderko ma pojemność tysiąc pięćset litrów, jakby ktoś pytał. To, to nie jest realna seria, bo zaraz tutaj ktoś przyjdzie, o czarny panie, ty miałeś grać realnie. Nie. Ja gram tutaj tylko i wyłącznie bez leasingu. I ograniczam użycie supersiły do absolutnego minimum. Do tej pory skorzystałem z niej tylko raz, gdy nie byłem w stanie automatycznie załadować palet. Bo mam tutaj moda na automatyczne ładowanie, ale niestety ten mod nie zadziałał i musiałem skorzystać faktycznie w tym odcinku właśnie z supersiły. Ale to nie jest tak, że ja będę supersiły tutaj nadużywał i to też nie jest tak, że ja nagle tutaj będę grał jakoś turborealnie. Ja gram po swojemu, tak jak lubię i ja też was do tego zachęcam. Farming Simulator dwadzieścia pięć jest taką grą, w której każdy, ale to absolutnie każdy może grać dokładnie tak jak chce. Ja natomiast teraz chcę się nie zakopywać, ale wygląda na to, że gra dla mnie ma jednak nieco inny plan. W ogóle odnoszę wrażenie, że ta ziemia, która jest po zbiorze buraków czerwonych, zachowuje się inaczej niż ziemia, która jest zaorana. Mam wrażenie, że jednak teren, po którym teraz jadę, zdecydowanie łatwiej pozwala się poruszać ciągnikowi, a im dalej w las, im bardziej jest ziemia zaorana, tym po prostu trudniej się poruszać. Tak czy inaczej, wpadłem na pomysł, że można by było próbować podnosić i opuszczać tę maszynę. Dzięki temu powinienem być w stanie jechać nieco szybciej. Faktycznie ten sposób działa, ale trzeba klikać bardzo szybko, dlatego że jeśli na chwilę się po prostu tutaj zatrzymam albo się pomylę, no to po prostu traktor przestanie mi traktorkować. Przestanę robić nowe pole. Dlaczego decyduję się na zrobienie takiego nowego, większego pola? No a przede wszystkim dlatego, żeby było tutaj gdzie posiać na przykład marchewki, bo chyba teraz jest czas właśnie na tego typu roślinę. Oczywiście mam trzynaście tysięcy złotych na koncie i myślę, że prędzej czy później zdecyduję się na jakieś zwierzęta, jakieś fabryki, coś na pewno będę chciał tutaj kupić, ale mimo wszystko tu i teraz to trzeba myśleć tylko i wyłącznie o tym, żeby zarabiać jak najwięcej. Jeszcze delikatnie powiększyłem sobie pole i resztę tych wszystkich pieńków, które tutaj zostały, wrzucam gdzieś w stronę lasu. Nie chcę się tym teraz zajmować, nie chcę na to teraz poświęcać czasu, nie chcę po prostu go marnować. Mam w planach inne rzeczy. Dlatego muszę dokończyć kultywat-, kultywatorowanie, głęboszowanie tego pola, żeby na spokojnie można było tutaj za chwilę wjechać jakimś siewnikiem prosto do warzyw. Niestety ten traktor, jak widzicie, gdy bardzo mocno jest zatopiona w ziemi, ta maszyna z tyłu nie do końca chce traktorkować. Mimo tego, że ma napęd na cztery koła, To sami widzicie, jak to działa. A właściwie nie działa. To jest po prostu maszyna, która moim zdaniem stawia za duży opór mojemu traktorkowi. No ale cóż, zostawimy ją i tak. Przecież od czasu do czasu będzie trzeba tutaj wjechać. Prawdopodobnie następnym razem będzie już sucho, więc będzie zdecydowanie łatwiej pracować tego typu sprzętem. Wszystko wskazuje na to, że został mi jeden malutki mijaczek, którego tutaj nie zauważyłem. No trudno. Kiedyś się go w takim razie poprawi. Natomiast na razie odstawię sobie ten głębosz, o, w to miejsce i teraz będę mógł wziąć siewnik do warzyw. Zobaczcie, tutaj w ogóle jest kierunkowskaz w tym ciągniku, który jest jednocześnie przednim i tylnym. Te lampki, które wychodzą właśnie z okolic maski, świecą zarówno do przodu, jak i do tyłu. Swoją drogą dość ciekawe rozwiązanie, no ale mimo wszystko ten kierunkowskaz nie jest na końcu pojazdu, tylko tak naprawdę w jego połowie. To jest tak naprawdę boczny kierunkowskaz, a takiego przedniego i tylnego to tutaj akurat nie ma. Ale ciągnik pochodzi z czasów, kiedy były nieco inne przepisy, nieco inne czasy i wtedy takie rozwiązanie można było zastosować. Tak czy inaczej, pomyślałem sobie, że ja zastosuję tutaj jazdę na G P S-ie. Jest to normalnie dostępna funkcja w Farmingu dwadzieścia pięć i moim zdaniem działa ono naprawdę dobrze. Zwłaszcza wtedy, kiedy w kilka maszyn pracujecie ze swoimi znajomymi na polu. Wtedy każdy z Was może ustawić takiego G P S-a i możecie jeździć według tych samych ścieżek. To jest akurat bardzo wygodna sprawa. Z drugiej jednak strony, jeżeli samodzielnie pracujecie na polu, to G P S też może być przydatny w wielu sytuacjach. Jednak jeśli pracujecie tak jak ja, na takim stosunkowo niewielkim skrawku ziemi, no to myślę, że ten G P S po prostu można wyłączyć, bo jednak tych linii tutaj wtedy po prostu nie będzie. Przy okazji zaczyna się robić naprawdę ładna pogoda i zastanawiam się, kiedy to błoto zacznie po prostu schodzić z moich kół. Wydaje mi się, że muszę poczekać na to jeszcze pewnie kilkanaście minut, może nawet troszkę dłużej, ale podejrzewam, że w kolejnym odcinku, jeśli będzie sucho, to naprawdę wszystko będzie wyglądać zupełnie inaczej. Teraz będę sobie jeździł po długości tego pola. Mimo wszystko tam zostawiłem mijaczka po lewej stronie, ale spokojnie, ja go oczywiście tutaj jeszcze poprawię. A jeśli wy byście chcieli dostać serduszko w komentarzu, to możecie napisać świetne zbiory buraka czerwonego w wielkim lesie i oczywiście serduszko wtedy do was powędruje. Ja teraz będę jeździł troszeczkę jak na G P S-ie, ale jednak nie do końca, ponieważ będę jeździł takie pętelki, by oszczędzać czas właśnie podczas zawracania. Taki sposób pozwala zaoszczędzić mnóstwo czasu, jeżeli na przykład nie muszę w ogóle cofać, no i jest po prostu bardzo wygodny. Prędkość pracy wtedy wzrasta, wydajność wzrasta, ja jestem bardziej zadowolony, bo szybciej mogę ogarnąć takie pole. Oczywiście wizualnie wygląda to troszkę inaczej, dla niektórych taka jazda może być troszkę trudniejsza, bardziej skomplikowana, ale mimo wszystko moim zdaniem efekt jest tego warty. Oczywiście czasem trzeba wykonać jeden dodatkowy przejazd po polu, no bo praktycznie nigdy nie obczaicie po prostu pola tak, że idealnie się to zejdzie. Zresztą widzicie ten pasek po lewej stronie, on jest o szerokości mniej więcej połowy maszyny. Gdybym tutaj jeździł tam i z powrotem za każdym razem pasek przy pasku, to tego by po prostu nie było i jeden przejazd mógłbym praktycznie oszczędzić.
W moim siewniku zostało nieco ponad dziesięć litrów, na, dziesięć litrów nasion. Oczywiście ten siewnik jest bardzo mały, jeśli chodzi o pojemność, dlatego że tu wchodzi tylko szesnaście litrów, no ale pamiętajcie, że nasionka marchwi są po prostu też bardzo, bardzo małe. Te siewniki do warzyw, jak widzicie, są wyposażone w bardzo małe zbiorniki, ale to nie znaczy, że będziecie nimi pracować przez pięć minut. Nie, to po prostu bardzo wolno się zużywa i tak ma być. Zasiałem teraz w takim razie marchew, niech ona sobie tutaj rośnie i do pełni szczęścia brakuje mi tylko jednej rzeczy. Brakuje mi nawozu, ponieważ bardzo mi będzie zależało na tym, żeby pole było nawiezione po prostu na sto procent. Dlatego wziąłem rozsiewacz nawozu i wjechałem na pole jeszcze raz. Ostatni już, dlatego że teraz nawiozę je na sto procent i wszystko będzie ładnie ogarnięte. To mi się podoba. Drugi odcinek, ja mam pieniądze i gdy teraz będę przewijał czas, to wiem, że nie zbankrutuję. Trzymajcie się. Do zobaczenia wkrótce. Na razie.